Różo duchowna, módl się za nami.
Tyś jest różany kwiat.
Jezus Maryja, Lilia woła cały świat.
Jak samopoczucie?
Wieżo Dawidowa, módl się za nami.
Tyś jest różany kwiat.
Jezus Maryja, śliczna lilia, woła cały świat. Wieżo Dawidowa, módl się za nami.
Tyś jest różany kwiat.
Jezus Maryja, śliczna się za nami.
Tyś jest różany kwiat.
Jezus Maryja, śliczna lilia, woła cały świat. I przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili.
Oto ci, których wybrałeś, oto ci, co świętą chwałą ducha Twych
Przenikaj w ich życie serca
Wiesz, to będziesz miała lżej.
Się nie wejdzie na Jasną Górę. Tak? Załóżmy
O Alleluja, Alleluja, O Alleluja, Alleluja.
głośno!
O Alleluja, Alleluja. Pomagasz nam.
Jarosław Kokoszka, pomagali mu ksiądz Andrzej Polaków, ksiądz Adamczyk, ksiądz Piotr Nalepa.
Ave Maria, woła cały świat.
Ave Maria,
Matko Boga i nas.
Do której przychodzimy jak do Kany Galilejskiej. Bo Ty wskazujesz Jezusa jako drogę i mówisz: zróbcie wszystko, cokolwiek powie wam mój Syn.
Kochani pielgrzymi z grupy 25, przekonajcie radiosłuchaczy, że jest was bardzo wiele, a musicie tak zrobić gromkimi brawami. Niech usłyszą. Wzruszający widok tych dłoni podniesionych, wielbiących Pana i Matkę Najświętszą. Przechodźcie powoli do kaplicy Matki Bożej, pozdrawiając księży biskupów, którym serce się raduje, jak na was patrzą. Taki jest Kościół Chrystusowy. Taki jest Kościół Chrystusowy w Tarnowie, żywy, młody, energiczny, rozśpiewany i rozmodlony.
No to nie wszyscy wydali. Te starsze osoby to może nie dały rady. Dzieci właśnie. Jedni wydali młodzi, a inni tak.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy wszystkich. Zapraszamy na przyszły rok.